Sponsorem programu jest operator sieci Plus, udostępniający numer ratunkowy w górach 601 100 300.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.
Witamy Państwa ponownie z Jaworzyny Krynickiej. To jest Bezpieczna Zima z GOPR, a teraz porozmawiamy o aplikacji, która ratuje życie. Z nami Dawid Rutkowski, specjalista od wdrożenia aplikacji Ratunek. Panie Dawidzie, dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Jak długo trwały prace nad wdrożeniem tej aplikacji?
Przygotowanie i określenie wymagań takich szczegółowych ze służbami trwało mniej więcej 2 lata. Od samego pomysłu do dnia wdrożenia i wypuszczenia jej na rynek to 2 lata takiej mozolnej pracy. Mamy tutaj potrzebę szczegółowo określenia potrzeb dotyczących ratowania życia, więc nie
Jak rozumiem, robiliście to w porozumieniu i z pomysłu i w ścisłym kontakcie z kimś, prawda? Ze specjalistami.
Dokładnie, dokładnie. Robiliśmy to ze wszystkimi służbami i górskimi, i wodnymi, ponieważ ten produkt dotyczy takich obszarów. Natomiast zebraliśmy i zrobiliśmy konsultacje takie społeczne, aby precyzyjnie określić, co tak naprawdę jest potrzebne, żeby zminimalizować straty ewentualne podczas wypadków lub też żeby ograniczyć do minimum czas.
To powiedzmy, czym jest ta aplikacja, aplikacja Ratunek, jak ona działa?
Aplikacja Ratunek jest alternatywnym sposobem powiadamiania służb ratunkowych. Jak wiemy, aby wezwać pomoc w obszarze górskim, łączymy się z numerem 601 100 300. Łączymy się ze służbą GOPR, która niesie nam pomoc, możemy skonsultować naszą potrzebę. Natomiast, jak wiemy, największym problemem w udzielaniu pomocy jest czas. Tak? Czas to gra decydującą rolę i określenie, gdzie znajduje się poszkodowany lub też gdzie znajduje się świadek danego zdarzenia, jest tutaj kluczowe. Tak? Chodzi o zminimalizowanie czasu dotarcia i zminimalizowanie tego jakby dojścia do poszkodowanego. Aplikacja Ratunek daje nam możliwość w parę sekund określenia, gdzie znajduje się osoba, która do nas dzwoni, dzwoni do służb.
Czyli jest bardzo precyzyjna.
Tak, dokładnie. Jest ona oparta o system GPS, który wykorzystuje większość smartfonów w tej chwili na rynku. Tak, więc dajemy możliwość ratownikom służb górskich i wodnych określenia dokładnie punktu zdarzenia.
No my w tej chwili mamy zagubionego turystę w lesie. Państwo będą mogli zobaczyć. To jest, proszę Państwa, akcja pozorowana. Będziemy to podkreślać, bo z takich rzeczy nie należy żartować. Turysta zagubił się w lesie, ale ma przy sobie, co bardzo ważne, naładowany telefon komórkowy. Co wtedy robi?
Wychodząc w góry powinniśmy już przygotować się, tak? Odpowiednio od stroju po dokładnie naładowany telefon komórkowy z zainstalowaną aplikacją Ratunek. Pobieramy ją prostymi kliknięciami w sklepach, które sprzedają różnego rodzaju aplikacje dla danego systemu operacyjnego. Dwukrotne naciśnięcie, przepraszam, trzykrotne naciśnięcie klawisza takiego dużego na ekranie powoduje, że dzwonimy bezpośrednio do służb. A służby widzą takie dane jak właśnie kto dzwoni, widzą, gdzie znajduje się osoba dzwoniąca, jej stan naładowania baterii, czyli też mają określone mniej więcej ramy czasowe, jak długo mogą z nim prowadzić rozmowę. Mogą do aplikacji też oddzwonić. Gdyby ktoś na przykład nie mógł odebrać tego połączenia, telefon odbiera to połączenie automatycznie poprzez tę aplikację, przechodzi w stan głośno mówiący i przez to ratownicy mogą określić na przykład środowisko albo...
Rozumiem. A jeszcze chodzi mi teraz o centrum koordynacji. To jest jedno centrum koordynacji. Jeśli wciskamy tę aplikację, zostaje powiadomione jakie centrum?
Czy to najbliższe się zgłasza wtedy?
Dokładnie.
Dokładnie. Najbliższe centrum koordynacji zostaje powiadomione o tym, czyli tam dokładnie, gdzie się dodzwaniamy. Mamy lokalizację obszarów kraju naszego i dodzwaniamy się bezpośrednio do najbliższej jednostki, która może nam udzielać pomocy i ta jednostka też dokładnie widzi to pozycję poszkodowanego.
Czy są jeszcze jakieś sugestie, kolejne sugestie ze strony służb, nad którymi pracujecie, żeby ulepszać te aplikacje?
No nie.
I w którym kierunku to idzie
Tak, oczywiście.
No bo technologia idzie do przodu, prawda?
ewentualnie?
Dokładnie. Tak jak każdy produkt, każda nowinka technologiczna jest on w ciągłej jakby modernizacji, tak? Za każdym razem, po każdym sezonie mamy zebranie i ustalamy, co należy jakby poprawić, dokładnie, czy też poprawić, aby to miało jeszcze lepsze skutki w pracy odnosiło tutaj, tak?
Ulepszyć jeszcze to, prawda?
Więc za każdym razem słuchamy uważnie naszych przyjaciół w służbach, aby po prostu ten produkt stał się jak najbardziej taki, jak najlepiej spełniał ich potrzeby.
Panie Dawidzie, to jest bardzo proste, bo tutaj naprawdę nie ma wielkiej filozofii, jeśli chodzi o używanie tej aplikacji. A proszę powiedzieć teraz, gdybyśmy mieli porównać sobie wyniki i liczbę osób używających i stosujących tę aplikację. Czy ta liczba się coraz bardziej zwiększa? Czy ludzie są świadomi tego, że takie coś istnieje?
Dokładnie, poprzez wszelkiego rodzaju eventy, akcje, ta popularność aplikacji cały czas wzrasta. Mamy tutaj do czynienia po prostu z takimi skokami właśnie przed akcją zimową. Te ludzie, którzy jadą na stok, widzą banery, widzą informacje o tej aplikacji. Samo korzystanie aplikacji jest tak proste jak wybór numeru telefonu z książki telefonicznej. Dokładnie ma też kilka kliknięć, potrzebujemy, żeby skorzystać z niej, tak? Oczywiście apelujemy, aby nie robić tego nadmiernie, żeby ją zobaczyć, można ją otworzyć, ona nie generuje żadnego problemu i też wezwania, ale już trzykrotne naciśnięcie palca, jest konkretny komunikat, pojawia się na ekranie, uwaga, teraz zostaną wezwane służby, tak? Żeby też no, nie wydzwaniać do naszych przyjaciół z GOPR-u i z TOPR-u, Ale każdy powinien ją zobaczyć. Tak jak z każdym sprzętem, musimy go przetestować też, przygotować się na ewentualności.
A są takie dane, liczby, ilu osobom, jak wielu osobom udało się pomóc dzięki tej aplikacji?
W sezonie.
Nie prowadzimy takich statystyk stricte, ponieważ to są akcje złożone.
Mhm.
Nie prowadzimy statystyk ilości wezwań, czy też sytuacji, które zostały obsłużone przez tę aplikację. Natomiast w każdym sezonie jest wiele takich połączeń właśnie, które przychodzą z aplikacji. Od prostych rzeczy zagubił się ktoś w terenie leśnym i nie bardzo wie, jak ma dojść. Dyspozytor wtedy, odbierając takie połączenie, widząc na ekranie, nie musi wysyłać jednostek bezpośrednio, a kieruje tą osobę do właściwej ścieżki drogi.
Mhm.
Najważniejsze, żeby nie nadużywać, tak? Tylko po prostu używać jej wtedy, proszę Państwa, kiedy jest to na pewno naprawdę konieczne. Dawid Rutkowski, bardzo dziękujemy za rozmowę, panie Dawidzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, także proszę pamiętać, tak, proszę pamiętać i proszę zawsze mieć naładowany telefon, to podkreślamy.
A my za chwilkę wracamy znowu.
Sponsorem programu był operator sieci Plus, udostępniający darmową aplikację Ratunek.
Bezpiecznego wypoczynku w górach życzą Niestraszki oraz sponsor programu PZU, partner GOPR i akcji Bezpieczna Zima.